I na jakich oponach jeździmy? Dzisiaj naprawdę bardzo ciężkie warunki. Myślałem, że będzie twardziej, ale popadało. No i tutaj mamy założone Heidenauy. Są to opony na przykład na jakiś sypki shooter albo jakiś taki utwardzony tor MX-owy, jeśli chodzi o supermoto. Jest to Barton NXT 300, przypominam. No i Heidenauy są bardzo fajną alternatywą dla kogoś, kto jeździ w takim lekkim terenie. My, przypominamy, jesteśmy w trakcie sezonu, można powiedzieć, supermoto, gdzie łączymy asfalt z nitką offroadową i na offroadzie jeździmy normalnie na zawodach na slickach. Ale dzisiaj przyjechaliśmy na tor Mańkowice i jak już będziemy jeździć na tory MX-owe, to będziemy właśnie zakładać te opony. I mam nadzieję, że w przyszłym tygodniu uda mi się jeszcze pojechać czwartek albo piątek na flat track, ale zobaczymy, czy Mateusz Dul na minitorze w Zawadzie będzie organizował zawody, ale spisują się na razie w miarę okej.